Cześć wszystkim, taki tutaj krótki przerywnik, jak już widzicie na samym ekranie. Zapraszam was wszystkich na mój nowy serwer, jest już on dosyć zoptymalizowany i można już na nim spokojnie grać. Stworzyłem tam, yy, będą za niedługo też kit V I P, yy, super V I P też będzie, znaczy rangi po prostu. Myślę, że serwer jest już dosyć, dosyć na wysokim poziomie yy, optymalizacji, więc jeśli macie jakieś jeszcze pomysły, co dodać do tego serwera, to możecie pisać w komentarzach pod filmem. No i to chyba wszystko, zapraszam na odcinek. Dzisiaj sobie, znaczy dzisiaj sobie zagramy, rozpoczynamy yy, nową serię z mojego yy, tutaj Minecrafta, znaczy z mojego, no na serwerze yy, sobie gramy na czystym Minecrafcie, może później jakieś modyfikacje jeszcze tu dodam.
Siema.
Yy, no i będzie z tego kilka odcinków, będzie tutaj nie tylko Oskar, a że dzisiaj Oskar mi był pod ręką, no to mówię, nagram z nim odcinek, hehe. Yy, mapa akurat się nam tak stworzyła, że jesteśmy na skraju chyba trzech biomów. O tyle dobrze. No, no i to jest chyba yy, tyle z tych takich informacji początkowych. Mm, będzie to taki Minecraft Let's Play, tutaj trochę, taki trochę J J Joker, tylko że z kolegą. No i to tyle w temacie. I tam nie idźmy, nie? W, tam, w tą pustynię, chodźmy gdzieś tutaj w tą stronę.
No.
Yy, I tam zauważyłem, że trzcina jest, o. I tą trzcinę by można było już zabrać, bo się przyda, nie? Później do enchantingu.
No.
Ja zawsze sobie kojarzę początki Minecrafta jako taki, yy, takie zbieractwo, bo to idziesz sobie, yy, no na przykład tutaj zbierasz trzcinę, zbierasz jakieś tutaj kaktusy, nie? To takie, taki, taki standard.
No. O, ja już znalazłem yy, tego.
Dobra, mam piętnaście trzciny, no co?
Ja już znalazłem żelazo.
No to spoko, no to możesz już zebrać jakieś drzewko.
No. Zbieram.
No, mamy tutaj krówkę. Oczywiście najpierw sobie poszukamy jakieś miejsca na domek, no bo nie będziemy tutaj na pustyni na przykład mieszkać.
No.
Dobra, już może tutaj trochę jeszcze tych y, seedsów zbiorę.
A może by tam wziąć trochę piasku.
Y, piasku.
No.
Mm, po co?
Żeby potem było tam, no jak się nazywa, yy, no,
No Jezu, to się znajdzie, to przecież pustynię trudno nie znaleźć w Minecrafcie.
na kaktusy.
Ale wiesz, że kakt... Nie, kaktusy teraz nie. Aha, dobra, pomyliło mi się z trzciną, bo trzcinę możesz nasadzić i na piasku, i na ziemi, nie?
No.
No mi się pomyliło teraz.
No.
Dobra, masz jakieś drewno, czy, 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 czy tobie dać?
Mam.
Bo sobie już zebrałem tutaj trochę.
Mam już.
Tam zbierz trochę kobla, zrobimy sobie jakieś podstawowe narzędzia.
Ja już węgiel.
Tak sądzę, że dzisiaj Minecraft wbije na odcinek. Znaczy, o Jezu. Tak sądzę, że dzisiaj odcinek wbije na YouTube'a, nie? Bo jakiś tydzień, te, tydzień mnie nie było, bo yy, i teraz tak trochę was, ból dupy, yy, przepraszam bardzo, bo yy, musiałem, no właśnie ten mój serwer trochę dopieścić yy, i jak na razie wszystko jest ok z serwerem, no tylko, że nie ma ludzi, żeby grali, więc trzeba, trzeba coś z tym zrobić, yy, ale z, z, z tym to, no to będzie na jakiś inny odcinek rozmowy o moim serwerze. Yy, no a po drugie to mi się nie chciało i głównie robiłem live'y niż, niż nagrywałem odcinki, no, no i tyle w temacie, bo wolę mieć kontakt z widzem, no niż tutaj yy, nagrać odcinek i dopiero po, po odcinku yy, się z jakąś osobą dogadywać. Ja już nie mam jedze- jedzonka, masz jakiś tutaj piecyk?
Mam.
Gdzie jesteś w ogóle? Bo się zgubiliśmy.
E, czekaj. Y, jestem przy pustyni. Tak jak zaczynaliśmy.
Dobra, to czekaj, ja tam za chwilę dojdę, bo ja już jedzonka nie mam i mnie życie bije. Życie mnie bije.
Aha.
Ej, jakbyśmy się tutaj osiedlili, tak, tak przy spawnie od razu.
Możemy.
I no, a chodzi mi tutaj, ej, zaczekaj, gdzie jesteś?
Czekaj.
Ja jestem tutaj przy naszym spawnie, gdzie się zrespiliśmy. Gdzie ty jesteś?
Yy, no. Jestem. Już płynę tam.
Dobra, no to chodź tutaj. Nie, bo ogólnie, no to tutaj jest nawet dobre miejsce na tej, y, jak się nazywa ten biom? Czekaj, czekaj, czekaj.
Pust, nie.
Nie, no i...
Czekaj.
Yy... O, na sawannie. Sawanna jest tutaj nawet ładna.
No.
Albo byśmy sobie... Nie, tutaj za mało miejsca na domek. Nie, bo tutaj jest nawet fajne miejsce na domek, ale to na, na wzgórzu. Boże, miałem kiedyś tak, taki save, znaczy do dzisiaj go mam, w którym znalazłem wielką górę i tam, tam zacząłem kopać i robić sobie chatę. Boże, ile tam jest...
Jak J J Joker.
No. A nie, J J Joker miał bardzo fajną tą chatę. Tylko że u mnie jest ten problem, że ja budować nie umiem, nie?
Tak samo jak ja.
No, no to, to są te takie podstawowe problemy, nie?
Dobra, jestem na spawnie.
No to chodź tam na sawannę. Nie wiem, czy widzisz tą sawannę, czy nie.
Widzisz sawannę?
Ale w którym kierunku?
No idź po prostu na sawannę, tam gdzie była trzcina i y, gdzie była yy, zwykły biom. Już idę tam do ciebie.
Jestem.
No już, już, już idę. A, nie wiem, nie widziałem lawy, ale możesz widzieć moje zebrane drzewka tam.
Koło tej lawy.
Czekaj, już idę. No kurde, no z... ledwo pięć minut nagrania już żeśmy się zgubili.
Zaraz znajdziemy się.
Dobra, ja sobie zbiorę sadzonki, bo to się wszystko przyda później. Zaraz sobie powywalam to teraz na tyły, bo niepotrzebne te rzeczy. Wiesz, gdzie ja zbierałem trzcinę?
No.
No to idź tam, gdzie zbierałem trzcinę.
No jestem tu.
Serio?
No, o, widzę cię.
Gdzie? Ej, ja cię nie widzę na serio.
Za tobą.
No dobra, tutaj jesteś, dzień dobry. No weź postaw piecyk, bo ja mam mm, cztery i pół serduszka.
Chodź za mną.
Dobra, po tą lawę później przyjdziemy, bo się przyda. Nie wiem do czego, ale się przyda.
Ja mogę już ją wziąć.
Nie, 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 nie ma sensu tracić teraz żelaza.
Bo mam już na wiaderko.
A, bo ty się tutaj zakotwiczyłeś. Dobra, mm, to ja sobie przetopię jedzonko. Chcesz trochę?
Yy, na razie to czy ten.
Dobra, to po pozwolisz, że ja się najpierw najem, bo ja mam trzy serca i zero jedzenia, więc no to, to tyle w temacie, jeśli chodzi o jedzenie.
Figurą. No, spoko.
Yy, może pierwszą noc się tutaj prze, przenocujmy, bo chatę to czym my zbudujemy, to trochę zajmie, nie?
No, możemy.
Masz jakiegoś kobla dać?
No.
No to daj, ja sobie rzeczy zrobię. O, dzięki, ale dużo. Dobra, tam zabuduj, no bo...
Zamuruję nas.
Bo jak potworki nas tutaj dopadną, a ja jestem słaby w P V P, no to...
Ja tak samo.
No i jak fajnie się złożyło, znaczy no nie do końca fajnie, no bo za chwilę jakiś tutaj zombiak nas wyskoczy i, i, i nas dojedzie, ale, ale nieważne, licz się dobra zabawa, możesz tutaj sobie zebrać tego dirta. No dzięki za jedzonko.
Proszę. Tam się jeszcze jeden kulczek.
I tego dirta tutaj, tutaj.
Tego.
A ja sobie zrobię już jakieś rzeczy podstawowe. Dobra, weźmiemy sobie tak. Weźmiemy sobie mieczor.
Okej. Idę zobaczyć, czy tu się nie pojawiają potworki.
Czekaj, yy, trzeba... Niestety będę musiał zabrać ten węgiel, bo nie mamy yy, czym tutaj świecić.
Spoko.
No więc ja tutaj na sam początek trochę oświecę, bo bieda.
Czekaj, ja na chwilę wyjdę jeszcze z tego. Wezmę drzewa.
Dobra. No nie, ja mogę ci dać trochę drewna, bo mam.
Będzie... Ale będzie ten, na węgiel drzewny.
Aha, no to, to możesz wykopać jeszcze, jeśli tam nikogo nie ma. Musimy jak najszybciej znaleźć jakieś owieczki, yy, bo... Bo ten, no. Na, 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 na spanko, bo... Na łóżeczka, bo, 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 bo... No, no lepiej, lepiej w nocy nie, nie siedzieć, tak? Ja dzisiaj mam bardzo trudno z, z wysłowieniem się ze słów, nie? Na, na serio. Dobra, już to przypomina jakąś taką podstawową chatę. Chociaż to dalej nie, nie wygląda jak chata, ale tak, taka podstawowa lepianka jest, tak? No to najważniejsze. Dobra, żeby to, żeby to jakoś ładnie wyglądało.
Dobra, robi się węgiel drzewny.
Tu sobie zamurujemy to. Tu sobie też to zamurujemy. Tu sobie też to zamurujemy, bo dlaczego by nie? Tak, ja może tutaj trochę tak zabuduję, żeby jakieś zombiaki tutaj nam nie przyszły.
Spoko.
Mm, masz może... Nie, nie, nie! Drzwi się przecież tu zrobi, no nie będziemy jak takie kanibale tu siedzieć, nie?
Trzymaj dilta.
Dzięki. Dobra, zrobimy tak.
Aha.
Tak. Tu sobie trochę odkopiemy. Ej, Jezu, sorry. To do mnie. No teraz ja się... Dobra, czekajcie chwilę. Okej. No i dobra, no już, już taka zwykła lepianeczka jest. Możemy tutaj jak na razie siedzieć, dopóki nie, nie zdobędziemy jakichś takich dobrych rzeczy.
No.
Bo bez dobrych rzeczy to ja wolę nie budować na przykład tutaj domu, nie?
No.
Dobra, już to jakoś wygląda. Yy, mamy tutaj węgiel drzewny, weźmiemy sobie to teraz. Postawimy wszystko tutaj, weźmiemy sobie jeszcze jakąś skrzyneczkę, tu postawmy.
Okej, podstawowa skrzyneczka. Ja tutaj zrzucę jakieś rzeczy. I o tyle dobrze, że mamy y, tak blisko do wszystkich biomów, bo y, na przykład pójdziemy sobie po kaktusy, no to nie ma problemu, żeby mieć kaktusy. Pójdziemy sobie na, na sawannę, no to mamy akacje. No to to jest... No żyć nie umierać, to jest dobry moment tutaj.
Ja już mam siedem.
O tyle, o tyle dobrze, że jesteśmy akurat w takim miejscu, nie? No, tylko że trochę głupio, no bo odcinek przynajmniej mm, tak, tak, tak się trochę... Yy, nie ma eksploracji na, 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 na tym, na odcinku, no ale no coś za coś, tak? Czekaj, wezmę kobla.
Może się kopię tutaj.
No kurczę, no przestańcie do mnie pisać. Dobra, ja może wyciszę jak na razie telefon, bo... Okej. Już to jakoś tutaj jest. Sądzę, że to wygląda bardzo źle, ale no... Lepiej nie będzie. Jak na razie, dobra, ja będę twoim pochodniowym. <laughs> Kop, kop dalej. Ale może wkopmy się trochę w dół, co?
Na który poziom?
Nie wiem, no tak, to no, no przynajmniej zejdź w dół, bo jesteśmy na którym pięćdziesiątym siódmym, więc no bez sensu.
No.
Dobra, to ja może tam jeszcze po, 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 poprzepalam jedzonko. A nie, już jedzonko, mamy wszystko przepalone. Yy, czekaj, jak tam jest na górze? No jest jeszcze ciemno, ale to ja może zrobię inną rzecz. Wezmę sobie, y, zrobię... Mm, jak to się nazywa? A, motykę. No, zrobię motykę i zasieję już tutaj jedzonko, żeby później yy, można było zwierzątka sobie przyprowadzić, bo zwierzątka to podstawa w tej grze.
Aha. O, mam żelazo znów.
Dobra, wezmę sobie tutaj to zostawię. Oczywiście już zombiak tutaj idzie, nie? Bo dlaczego by nie?
Pomóc ci?
Nie, dobra, jak, jak na razie sobie radzę, jak coś to będę krzyczał.
Spoko. Ma, mam już pięć żelaza.
Kop, kop. Ja tutaj się zajmę jedzeniem. No, teraz będzie padało, to, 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 to tym bardziej lepiej, bo, bo przynajmniej szybko jedzonko urośnie.
O.
I teraz sobie jeszcze tutaj, z... nie, gdzieś w innym miejscu to trzeba zrobić, bo tutaj to jest za mało miejsca. Weźmiemy sobie tu wszystko, tu posadzimy.
No, znów znalazłem następne żelazo.
No spoko. No i już mamy...
Tylko muszę go...
A!
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, zabiłem. Dobra, teraz tego zombie zabiję. Dobra, nie jest źle, muszę ci powiedzieć. Myślałem, że będzie gorzej, jak tutaj będziemy wychodzić.
Spoko.
Dobra, jedzenie rośnie, za chwilę będzie. Y, polecałbym tobie teraz yy, żadnych zwierząt nie zabijać, bo trzeba je tutaj trochę przy, przynieść, nie?
Spoko. Zamurować?
No, możesz zamurować. Ty już tam wykopałeś? O, wykopałeś trochę. Masz węgiel?
Czekaj, zaraz idę jeszcze po żelazo. Nie mam wcale.
Kurczę, trzeba najszybciej znaleźć węgiel.
Idę po żelazo następne, znalazłem tam.
Okej.
Chcesz jedzenia? Bo jeszcze mam.
Nie, mam trochę jeszcze. Powiem ci, że tutaj na dole było ile? Sorry, mm, dziewięć węgla. Yy, dziewięć żelaza, sorry.
O, to dobrze.
Dlaczego ty tutaj tego nie robisz na trzy kratki, a, na, a nie na dwa?
Czemu? Po co?
No bo się niewygodnie wchodzi i schodzi. Jak masz na trzy, no to szybciej schodzisz wtedy. Dobra, to dokopię, bo bruk się jeszcze przyda. I w Minecrafcie jeden osiem jeszcze działa to, że y, możesz wykopywać na przykład gravel, postawiając pochodnie.
Co, gravel? Chyba nie działa.
Tak, to sprawdzę to sobie jeszcze.
O! Węgiel.
Działa.
No.
Możesz się odsunąć. Dobra, to ja, kop-, to ja kopię dalej.
Czekaj, węgiel. No to go...
Sorry, no wejdź tam trochę. Bo ja chcę już kopać w dół.
No to go...
Okej. Dobrze to zrobiłem? Tak, dobrze to zrobiłem. Kopiesz dalej?
Tak kopać.
No, kop, kop. Yy, ja idę ten... Trochę domek upiększyć. Domek, lepiankę raczej.
Zobacz, czy już jest dzień.
Tak, y, zaczyna się już dzień. O, widzę, że tutaj już nasionka ładnie rosną.
Idziemy coś...
No jest, jest dobrze, muszę powiedzieć. Ja może pozabijam szkielety.
Idziemy coś tam upolować?
Co?
Idziemy polować na moby?
No ja szkielety tutaj zabijam, bo chcę, żeby to jedzonko tutaj przyprowadzić wszystko. Ej, masz dużo kamienia?
No.
A zrobisz te płoty kamienne?
Mogę.
Bo przyda się do zrobienia... Czego?
Z dwóch staków?
Kobla? Czy...
Kobla.
No, wystarczy zdecydowanie. Nawet dużo chyba będzie teraz. Mm. Ej, my tu moglibyśmy grać na normalu, bo tak to jest trochę za prosto dla mnie.
No.
Co? Gramy na normalu?
Ja sobie też. Możemy.
No. Difficulty się pisze, nie. Dy, difficulty. Kurczę, jak to się pisze. I mam problem z podstawowym słowem.
Trzymaj.
Aha, dobra, difficulty. O, jest normal. Gdzie, gdzie jest? Aha, dobra. I tutaj może być?
Może być.
Ale robimy osobną zagrodę na przykład do świnek, osobną do owiec, osobną...
Um, mi to jest obojętne.
Co?
No, mi to jest obojętne.
No ale to, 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 to ten, będzie wtedy łatwiej karmić te wszystkie zwierzątka.
No.
Dobra, to zrobię osobną do wszystkiego. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jakiś tutaj yy, kopalnię i wtedy byśmy sobie może znaleźli yy, tą, tą, tą. Yy, no ten taki wężyk do, do łapania.
Aha. Ten, no. Yy,
Tak. <laughs>
czekaj. Wiem, że jakąś linię to się nazywało.
To taka linka, no do zwierząt, nie wiem jak to się nazywało, nie, nie, nie pamiętam, no.
No.
Dobra, to już buduję z pierwszą zagrodę i tutaj będą świnki, bo one tutaj do, dosyć dużo ich jest.
Starczy nam, starczy nam dwadzieścia siedem yy, drewna.
Taka zagroda wystarczy?
Znaczy drzewa nieprzerobionego.
Tak, jak na razie tak. Tak, jak na razie wystarczy. To chyba taki będzie ok, nie?
Ile? Zobaczę. No, może być.
Czekaj. Dobra, jest idealnie. Teraz sobie zniszczymy środek. Przebudujemy sobie do tutaj. Do tutaj, tak, oczywiście.
Chcesz trochę drzewa?
Ej, zrobisz te... Nie, jak na razie nie, mam czternaście.
Czemu?
Zrobisz te, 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 te drzwiczki, no.
Bramki?
Dobra, teraz sobie tutaj powiększymy. Ej, mogłem nie ścinać tego, tej trawy, wiesz?
Czemu?
No bo yy, na przykład takie owieczki, no to one po zjedzeniu trawy od razu mają mm, dużo wełny, nie?
No.
No więc no. Ale dobra, jak na razie chyba takie coś wystarczy.
Dwie furtki wystarczą?
Trzy, trzy zrób.
Trzy. Okej.
Dobra, jak na razie myślę, że trzy zagrody wystarczą. <laughs> Dobra, to ja idę zasieję tą trawę. A, ale żeby zagarnąć świnki, nie? To, to trzeba mieć ziemniaka.
To trzeba ziemniaka.
No, no to trzeba ogarnąć to jeszcze.
Albo marchewkę.
Trzeba by było jakoś szybko wioskę z, z, z tą wioskę znaleźć.
Znaleźć.
Ej, czekaj, czekaj, prowadzę, prowadzę pierwszą świnkę. <laughs>
Gdzie ci otworzyć to?
A, ucieka, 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 ucieka. Ej, wiesz, że w, w wyższych Minecraftach te świnki nie są aż takie głupie?
No.
One, one ogarniają mnie, że chcę je zaprowadzić do zagrody i zaczynają uciekać. To tak jak miał, grałem sobie tak normalnie w Minecrafta, tak, tak na normal, tak na normalnie, to jak zawsze jak otworzyłem furtkę, to one się chciały uciekać. Rozumiesz to?
No.
No to jest teraz te zwierzęta, no, trudniej zagarnąć.
Wędkę by można zrobić.
No. Ja mam jedną nić.
Yy, nie.
Masz jakąś nić?
Na następną noc trzeba poczekać.
No idź, no. Świnio. No. Zrób to dla mnie i pójdź tam sobie. Dobra, dobra, idzie, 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 idzie. Czekaj, czekaj, dawaj, dawaj ją, dawaj ją.
Będziemy bić zaraz głód. Wiedziałem.
No czekaj, ona kombinuje tutaj ostro. Dobra.
Ona chyba chce iść pod miecz.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie róbmy tego jej na razie. Ona się cały czas na mnie patrzy, jakbym tak, nie wiem. Idź tam! No. No co za świnia. Niemiła jest, powiedz, że jest niemiła.
No niemiła jest. Czekaj, ja idę poszukać może kurczaka.
No to nasiona musisz mieć, nie? Do kurczaka.
No mam.
Masz nasiona? Dobra. Dobra, ej, chodź, chodź, chodź. Chodź, mam, mam ją tutaj już.
No idę.
Ej, skurczę, ucieka.
O, koń jest. U góry.
To konia to później. Dobra, czekaj, czekaj, teraz mi pomóż. Teraz jest akcja taka. No nie gadaj, że teraz nie mogę. O, dobra, dobra, wszedł. Weszła, weszła, jej! Piąteczka. <laughs> Dobra, dobra, nieudana ta piąteczka, ale nieważne. Dobra, czyli już mamy podstawowe rzeczy. Myślę, że to już jest koniec tego pierwszego odcineczka i myślę, że jest okej, nie? Oskar?
No.
Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do nagrywania zachęcajcie i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że przyjdziecie na mój serwer Minecraft. <laughs> No więc cześć.